All call signs Misfit. We are mission launch. Repeat, we are mission launch.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was nowy materiał, tym razem, jak widzicie, Battelfield trzy odpalony na Waszych monitorach. Więc zaczynajmy. Zagram sobie może szturmowcem z A U G. No, jak widzicie, bądź zauważycie kiedy indziej, w każdym bądź razie wykupiłem sobie premium. E, tak, nie kupowałem jednego dodatku, mam premium całe, bo po prostu bardziej mi się to opłaca. E, I tak, no dzięki premium wiadomo, dostaję po pierwsze, e, dostaję nowe, nowe bronie, nowe dodatki, wszystkie z dwutygodniowym wyprzedzeniem, co mi się, powiem szczerze, opłaca, bo, e, lubię Battlefielda, gram w niego sporo. A tu jest niewybita też szyba. Dobra, przejęli nam C, więc trzeba by je odbić. U. Zlagowało mi i dostałem z U M P. U M P swoją drogą jest bardzo mocny, z tego co zauważyłem, właśnie trochę nią pograłem i ładnie, ładnie, naprawdę z niej się kosiło. Dobra, teraz atakujemy E, A, nie E, tylko A. Dobra, troszeczkę mi się ścina. Tak, te mapy z Close Quarters bardzo, no, bardzo mają dużo detali, co... A, S W D. Chociaż myślałem, że chociaż jednego ustrzelę. Tak, no te mapy z Close Quarters są bardzo fajne, ale na przykład, e, dominacji i podboju, chociaż w ogóle nawet nie samej dominacji i podboju, ogólnie wszystkich tych trybów nie mogę grać jakoś, e, na więcej ludzi niż przynajmniej, znaczy maksymalnie trzydzieści, no nawet nie trzydzieści, dwadzieścia pięć to jest maks, jeśli, no dwadzieścia cztery to tak, bo tutaj, no zabójstwo w zespole granatem. E, super respawn miałem. W każdym bądź razie, no właśnie te mapy są tak skonstruowane, żeby grać, żeby grać po prostu jak, jak najbardziej, e, szybko, dynamicznie, ale jest to dobre. Tu się kampił gościu i mój go nie zauważył. No ja tak spojrzałem kątem oka. Spoko, no, no niezłą kampę sobie znalazł gościu, no ale ja go wykurzę stamtąd. No. Tu leżał drugi? Przecież ja go... A nie, tu było najwyraźniej dwóch. Tak, gram sobie dominację i podbój, dlatego że jest to tryb, który muszę dwa razy jeszcze wygrać i dostanę fajną snajperkę J N G dziewięćdziesiąt. No więc sobie robię to zadanie powoli.
Zabiłem już pięćdziesięciu gości ze snajperki. Dobra, tu jest mój. Dobra, wszystkie cele są ogarnięte. Ja sobie na razie zostanę tutaj na A. A! Słabo mi, słabo mi teraz idzie. Wcześniej natukłem sobie te cztery kile i teraz już po prostu odpuściłem w miarę. No dobra, jakoś idzie. No i tam siedzą na A. Nie, nie na A. Oni siedzą na C. Dobra, rzucę tam może granat. I idziemy. Dobra, ładnie. No nasi tu ogarniają w miarę dobrze. Mamy wszystkie cele. No i ile ja musiałem w niego wywalić. Mhm. Snajperka, tak, bo przeładowywałem i wybiegłem prosto na nich. Wiem, że nie powinienem, ale tutaj jest tak zwartka ta akcja, że jakoś trochę o tym zapominam. Dobra, tam są nasi, to okej. Dobra, nie ogarniamy już punktów. Co to było? To było dobre, naprawdę. Szacunek za takie strzały. Jednym po prostu, no wbiegłem. Oj, walnąłem w mikrofon. Sorry, ale jakoś tak nie mogę się... Dobra, przeładuj to i wychodzimy. Dobra, przejmują nam C, więc spodziewać się można ich z tej strony. No, to już było fajne, naprawdę, szesnaście procent życia. Kurde, no już mogłem go ustrzelić. No tak, wkurzają już tutaj takie przepychanki w sumie, bo jak jest dużo ludzi na małej powierzchni, to oni się przepychają. No wiadomo, no. Okej, dobra. Będą chyba szli na A, tak coś czuję. Czuję. Warto tędy sobie... Nie mogę już, dobra. No to trudno. Nie uratuję gościa.
O dobra, przejmują nam B, więc... Tam był ten gościu ze snajperką. O, nareszcie go dorwałem. Dobra, przejęli nam C. Ale tutaj nie warto chodzić środkiem tej mapy. Naprawdę, tutaj jak, jeśli się chce przejść środkiem mapy, to znaczy, że już chce się zginąć po prostu. Dobra, przejmują, ogarniają to C. Ja tutaj może... Dobra, nie ma tu nikogo. Oni będą na pewno szli z S C. Dobra, zlustrowałem go tutaj. Oj! Wychyliłem się niepotrzebnie, mogłem się schować. No ale głupota tak się kończy. Dobra, ktoś mnie tu podniósł ładnie. Ogarnął. Dobra, i jedziemy. Jest to runda na pięćset ticketów, ale jakoż iż tu, jakoż iż tu. Tak, wiem, że używam dziwnych słów, ale trudno. Taki już jestem. O, dobrze, że on tutaj chyba rzucał amunicję, bo inaczej już by było po mnie. Okej. To już było dziwne. Naprawdę miałem farta, że mnie tutaj nie ustrzelił. Nie, dobra, oni tam zeszli z góry, to nie powinienem mieć tam problemów. Rzucę tam granat i pójdę. A nie, bo tam oni się właśnie nawalają. Mhm, przywożenie. No trudno. No nie jest tak źle w, w miarę, no jedenaście do dziesięciu. A, no dziewięciu, bo ktoś mnie jednak podniósł. Ja już zawsze wolę liczyć to z, z tą śmiercią. Dobra, ładnie. Dobra, tędy sobie przejdziemy. Dobra, jednego. Jednego mam i wchodzimy. Dobra. Złapaliśmy ten cel, teraz znowu C nam przejmą. To jest taka w sumie bieganina z, pomiędzy punktami, no. Po prostu biegamy pomiędzy punktem A a punktem B, w sumie, znaczy punktem C. Czasami nam się zdarzy punkt B jeszcze bronić. I w sumie... Oj, od tyłu nam się skampił. No trudno, ja tak często sobie zerkam, jakie mam te statystyki, żeby no wiedzieć, co ugrałem. Myślę, że już wygramy ten mecz, chociaż zawsze wszystko może się zdarzyć, to jest Battelfield. No, no ale dobra.
Tutaj naprawdę wszystko się może zdarzyć. No dobra, trzeba odbić ten punkt B. Ja może przejdę tutaj za tym gościem i zlustruję ich z, z lekkiego boku. No i dzięki temu rozwaliłem dwóch. Czy ktoś tu jeszcze jest? Dobra, zabiłem go i wchodzimy bezpiecznie sobie teraz na punkt B. A, tam był ten snajper. Tak, to był ten snajper, tylko on używa nie snajperki, a broni P D W. Dobra, w każdym bądź razie mnie ktoś podniósł jeszcze. A, no był szybszy. Chociaż on miał shotguna, więc no nie dziwię się, że wygrał. No, shotguny zawsze praktycznie wygrywają na bliskich starcia. Wiadomo, z karabinu muszę wystrzelić kilkanaście kulek, a z shotguna wystarczy jedna. Dobra, no mamy ten cel, tylko... Dobra, uratował mnie gościu. A tam się skampił gościu. Też nie fajne to było, no ale trudno. Wygrywamy, bo jest trzysta do pięciuset w sumie ticketków, więc jest ładnie, ładnie. Tutaj... Dobra, tutaj trochę farta. Tutaj mnie znowu uratowali. Dobra, znowu nam lustrują C. Więc... O, nie udało się już go obronić. To znaczy uratować. Wstawaj, chłopie. Mamy tutaj... O, dostałem pierwszą gwiazdkę za służbę, za U G. No nie mam tej broni długo. Już nam lustrują C. No, dziękuję. I trzeba uderzyć na A. Bardzo ładnie sobie radzi teraz drużyna. No, pięknie to wygląda. Pięknie, po prostu te zniszczenia z kule miotają te wszystkie deski w powietrzu. No piękne, piękne, to jest naprawdę... Ten dodatek to jest jego cała magia, właśnie ta super grafika, to... Te niesamowite efekty, te zniszczenia H D. To jest właśnie piękne w tym. Dobra, tam... No i przygwożdżenie? Czemu?
Dziękuję. No ale inny mnie tam wziął. Chociaż on go na pewno nie uleczy, bo to było wsparcie. Chociaż może jeśli by podniósł jego, jego zestaw. Chociaż rzadko się to zdarza. Naprawdę, no. Ja sam też tak robię, tylko wtedy, jeśli kogoś swojego zabiję. Mm, tu był ten granat. O, mój dwóch, ładnie. Fajnie przeskoczył, znaczy to wyrzuciło go. O, rany. Dobra, znowu nam biorą C. Niestety. Co to było? Dobra. O, to już było ładne. A nie, to nie ja niestety. No, tutaj się... Dziwne, bo się schowałem, ale okej. Dobra, im zostało dwieście ticketów. Tutaj te rundy bardzo szybko trwają, tak jak w Call of Duty max dwadzieścia minut. No, w Call of Duty dobra, tyle nie trwają, ale w Call of Duty też one nie, one nie trwają tak dłużej. One głównie trwają te dziesięć minut. Tak samo tutaj rzadko się zdarzają takie rundy, gdzie jest naprawdę długo. No, dlatego, że tutaj jest wszystko działa na bliski kontakt. Oj, zaszedł mnie tutaj z tyłu. O, rany. Dobra. Trochę mi zasycha w gardle powoli, ale runda już, już bliżej końca niż jest bliżej końca. Dobra, przejmujemy. Tutaj jedyne co jest troszeczkę wkurzające, że bardzo, bardzo dużo trzeba flag przejąć, przejąć, żeby zdobyć tą baretkę zdobywcy flag. No, ale jest tutaj wiadomo, szybko się to przejmuje. O, tutaj ładniej skosiłem. Dwóch, jeszcze dwa rozkazy obrony. Aha, no pierwszy raz tutaj wypadłem, ale tak, to się w ogóle wszystko dzieje na szczycie wielkiego budynku. Fajnie by to z dołu wyglądało, naprawdę, to, to, to cała sieczka z dołu jeszcze. O, to już było ładne. I wszedł mi headshot, nie wiadomo nawet czemu, bo przecież... A, to gościu tam siedział. Bo właśnie gdyby się nie ruszył, to nie, nie pomyślałbym nawet, że to jest ktoś... O, ładnie, tak. No trudno. Wiadomo, każdemu się może pomylić. Poza tym tutaj bardzo szybko się zmieniają respawny. Nie wiadomo w zasadzie skąd są, nadejdą wrogowie, więc tutaj nie ma co jakiejś urazy trzymać o to, że właśnie Ktoś nas zabił z zespołu, to często jakiś granat podleci czy coś. Mm, więc dobra, tam C jeszcze. I też... Dobra, jeden. Tam chyba widziałem gościa. Nie jestem pewien. No dokładnie. On dostał heada? Dobra, nie podniósł go. Więc okej. Dobra, ładnie, ładnie. Na Close Quarters bardzo fajnie się tutaj gra. A, już nie mogę, sorry. U, tutaj mi wyskoczył z tego U M P. Dobra, no i respawnu-, respawnujemy się. A, wiedziałem, że tam będzie gościu. Dobra, tutaj granat. I apteczkę sobie rzucę. Dobra, tam jest mój. A, dało. Dało to też swoją drogą bardzo dobra strzelba. No, jestem w ogóle ładny wynik, ładny wynik. trzydzieści pięć do dziewięciu, to jak na mnie jest bardzo fajnie. Mm. Oj, jakiego ja mam zeza. No, a on ma strzelbę, więc wiadomo. On ma większe szanse na taką, na taką krótką odległość. Jeśli to by było trochę więcej, to już pewnie byłby mój, ale... Dobra, przejmujemy to. Dobra, ładnie. A tutaj, tutaj te, ten korytarz, to znaczy ten pseudo korytarz, e, ten balkon w sumie taki jest bardzo zdradliwy, bo wystarczy, że właśnie oni wystawią tylko głowę i... No właśnie, tak. E, ja chciałem rzucić granat teraz i nagle się wychylił i było po mnie. Chociaż też miałem bardzo słaby ten respawn, bo na tych schodach, więc też tutaj... Dobra. Dobra. Przejmuję. Dobra, ładnie. Idę na B tutaj.
A, tutaj mój rzucił granat. No, szybko, człowieku. Uff, to już było naprawdę fartem, że tutaj nie zginąłem. A, tak, no tutaj wystrzelałem w niego sporo amunicji, ale jednak, no wiadomo, K-, L K M to L K M, a szturmowy to jest szturmowy. Kurde, tylko że tutaj naprawdę dostaliśmy, straciliśmy wszystkie cele i to mi się nie podoba na przykład. Mhm. Granat. No tutaj ten gościu naprawdę mnie kosi, no jeden do pięciu. Dobra. Okej, ja tam wolę iść na górę. A, od tyłu. Od tyłu, od tyłu, tam moim tam trochę bronili, ale jednak dostałem. No. On chyba używał mojego A U G. Albo po prostu miał takie samo, bo ja używam bardzo standardowego setupa, który ma większość ludzi. Dobra, oni mają punkt A. A tutaj on się patrzył w dobrą stronę, ja musiałem skierować ten celownik i no i wyszło jak wyszło. Oj, sorry stary! Naprawdę nie chciałem. Naprawdę nie chciałem, tylko nie widziałem tego znacznika. Sorry, naprawdę, jeśli to oglądasz, to mi wybacz. Dobra, oni tam się respawnują, to znaczy przejmują to, więc stamtąd około, no z tamtych okolic będą szli. No może sobie przejdę nawet tu. No i zo-, im zostało już tylko dwadzieścia ticketów. O, udało się. Ładny parkour. No, jakim cudem, jak on się patrzył w zupełnie innym kierunku. Ale no może jakoś tak. No wiadomo, przy nagrywaniu też są dość spore lagi, jeśli chodzi o, o rozgrywkę. W ogóle już nawet nie łączę, wiadomo, tylko po prostu, no ale... No, co to było? Ile ja w niego wywaliłem? No ale dobra, runda dobiegła końca, więc ja dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W ogóle sorry, że tak długo nie było filmów, no ale jeszcze póki jest ciepło, chciałbym gdzieś wyjść sobie, więc no jak mówiłem, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!